One Club Man to określenie piłkarzy, którzy całe swoje piłkarskie życie poświęcili jednym barwom, a ich serce biło wyłącznie dla tej jedynej drużyny. Wśród piłkarskich legend, które przeszły do historii futbolu jako najwierniejsi piłkarze świata, jako jeden z pierwszych na myśl przychodzi Paolo Maldini. Żelazny obrońca Milanu po raz pierwszy pojawił się na boisku w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku. Przez dwadzieścia pięć lat rozegrał dziewięćset dwa mecze dla Rossonerich we wszystkich rozgrywkach, strzelając przy tym trzydzieści trzy gole. W swojej gablocie posiada siedem mistrzostw Serie A, pięć razy wygrywał Ligę Mistrzów i tyle samo razy Puchar Włoch. Drugim nazwiskiem, które pojawia się w głowie, gdy myślimy o najbardziej lojalnych zawodnikach, jest Giggs, Ryan Giggs. Pierwszy profesjonalny kontrakt podpisał z Sir Alexem Fergusonem w wieku siedemnastu lat, a przez kolejnych dwadzieścia trzy pojawił się w koszulce United dziewięćset dwadzieścia siedem razy. trzynaście czempionatów z Czerwonymi Diabłami, do tego cztery Puchary Anglii, trzy Puchary Ligi i dwie wygrane Champions League zapewniły mu wieczne miejsce w panteonie gwiazd na Old Trafford. Zostając w Anglii i cofając się w czasie, nie sposób zapomnieć Carraghera. Legenda Liverpoolu postanowiła zakończyć karierę w miejscu, w którym się ona rozpoczęła. Na Anfield Carragher pojawił się jako dziewięciolatek w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, przez dwadzieścia sześć lat lojalnie służąc ekipie The Reds. W tym czasie zakładał czerwoną koszulkę siedemset trzydzieści siedem razy, sięgając w niej po dwa Puchary Anglii, trzy Puchary Ligi oraz wygrywając Puchar UEFA i Ligę Mistrzów. Na drugim końcu Anglii kibice już zawsze wspominać będą twardego jak skała Tony'ego Adamsa. Drugi pod względem liczby występów w historii Arsenalu, znany również jako mister Arsenal, trafił na Highbury w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, by po trzech latach zadebiutować w pierwszym składzie, a w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku zostać najmłodszym w historii kapitanem The Gunners. Opuszczając Anglię w poszukiwaniu innych przykładów niesamowitej wierności jednemu klubowi, warto zatrzymać się w Hiszpanii. To tu swoją niezwykle bogatą karierę zakończył niedawno Carles Puyol. Z Blaugraną zdobył każde możliwe piłkarskie trofeum, w tym między innymi sześć mistrzostw Hiszpanii, dwa Puchary Króla i trzy razy zwyciężał Ligę Mistrzów.
Kolejni kandydaci, którzy aspirują do miana One Club Man, w tym Totti, Gerrard czy Casillas, już niedługo będą mieli okazję dołączyć do elitarnego grona piłkarskich legend, które nigdy nie zdradziły ukochanych barw. Tymczasem w tym odcinku to już wszystko. Zasubskrybuj ten kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków i obejrzyj pozostałe filmy na tym kanale.